Dobra. Cześć, witajcie na kanale Szybkie Korki z Historii. Ja jestem trenerem z historii i zaczynamy serię zadań maturalnych, gdzie będę Wam rozwiązywać i omawiać. Tutaj mamy arkusz próbny z tego roku i od niego też zaczniemy. I w tym odcinku przeanalizujemy i przerobimy sobie zadania z starożytności. Także mamy zadanie pierwsze. Zadanie ze starożytnego Egiptu za jeden punkt, tekst źródłowy. I zatrzymajcie sobie film na chwilę, aby go przeczytać dokładnie. Dobra. I tu mamy prawda, fałsz, mamy trzy pytania. Także to zadanie sprawdza nam umiejętności czytania ze zrozumieniem, a także naszą wiedzę historyczną ogólnie. Pierwsze. No to jest oczywiście w pierwszym fałsz, ponieważ tekst źródłowy nic nie ma, że opisuje kapłana, tylko mamy wprawdzie opisaną karierę tego Ameniego, ale nie jest kapłanem. Drugie, jak najbardziej jest to starożytny Egipt, tak? I rolnictwo polegało właśnie na systemie irygacyjnym, na kanałach, które pozwalały zwiększać areał uprawny pól, też oczywiście wokół Nilu, stąd Egipt był nazywany darem Nilu. I generalnie to jest typowa cecha starożytnych cywilizacji, że ich podstawą było rolnictwo i systemy irygacyjne. Trzecie, i to jest fałsz, ponieważ nom to jest słowo klucz, to jest jedno z pojęć historycznych. Nom to jest obszar administracyjny. Starożytny Egipt był podzielony na okręgi zwane nomami, które były zarządzane przez wysokich urzędników zwanych nomarchów i ci nomarchowie niejednokrotnie wykorzystywali nieraz okres słabości faraonów i sami też próbowali sięgać po władzę i też stanowili opozycję wobec faraonów, czyli nom, nomarcha. Dwa związane ze sobą pojęcia. No takie uproszczenie, że można jakby powiedzieć, że to będzie w sumie zbyt duże uproszczenie, że nom to będzie taki jakby nasz dzisiejszy powiat. Czyli jeśli chodzi o nasze odpowiedzi, to jest fałsz, prawda, fałsz. Zadanie drugie. Mamy tutaj plan bitwy, czyli kolejne źródło ikonograficzne i mamy źródło tekstowe. Przeczytajcie sobie polecenie. I tutaj jest ważne, jak ono brzmi, mianowicie rozstrzygnij. I ten czasownik operacyjny mówi nam o tym, że musimy określić, czy te źródła Hmm, czy wydarzenie w źródle numer dwa jest konsekwencją wydarzenia w źródle numer jeden i piszemy po prostu tutaj tak albo nie. I poza postanowieniem swojego stanowiska musimy je uzasadnić przez odpowiednią argumentację, odwołując się do obu źródeł. To jest zadanie za jeden punkt i oczywiście musimy przeanalizować najpierw jedno źródło, mianowicie ten plan bitwy, a następnie tekst źródłowy i je porównać i odpowiedzieć na to pytanie. Także przeanalizujcie sobie chwilkę, zatrzymajcie film i co my tutaj widzimy? I też zwracajcie uwagę, czy pod ilustracjami mamy jakieś podpisy, akurat tutaj niektóre można wykorzystać, po prostu informacje i staramy się czerpać jak najwięcej informacji źródeł historycznych. I tutaj mamy dwie walczące strony, mianowicie widzimy, że mamy starcie Ateńczyków, czyli Greków i Persów. Czyli zapewne to będą wojny grecko-perskie z piątego wieku przed naszą erą, ale tu chodzi o jedną konkretną bitwę, jedna jest bardzo ważna. Też miała, jak widzimy, miejsce nad morzem i też w jej sąsiedztwie znajdowała się flota perska. I jeszcze podpowiedzią jest ta miejscowość Maraton, także już możecie się domyślić, jaka to była ważna bitwa. Zadanie drugie. Przeczytajcie sobie ten tekst źródłowy dokładnie. I kiedy to zrobicie, odpowiedzmy na pytania. Także okej. Um, czy źródło numer dwa jest skutkiem źródła numer jeden? Jest to fałsz, mamy rozstrzygnąć, czyli musimy przedstawić swoje stanowisko i zargumentować na podstawie tychże źródeł, a także naszej wiedzy własnej. I jest to fałsz, ponieważ e, źródło drugie jest dużo późniejsze, jest to czwarty wiek przed naszą erą i opisuje e, podporządkowanie Grecji Macedonii przez króla Macedonii Filipa drugiego, który był ojcem króla Aleksandra Wielkiego. I miało to miejsce po pokonaniu Greków pod przywództwem Teb w bitwie pod Cheroneą w trzysta trzydziestym ósmym roku, gdzie Filip pokonuje Grecję, sobie ją podporządkowuje. I rok później, w roku trzysta trzydziestym siódmym, ma miejsce utworzenie Związku Korynckiego, bądź też Związku Heleńskiego, gdzie zostają e, państwa greckie, polis, zostaną podporządkowane Macedonii, która stanie się ich hegemonem i też wspólnie planują wyprawę na Persję, aczkolwiek Filip tego nie, nie dożywa, e, i gdyż zostaje zamordowany i jakby ten plan Zemsty na Persach za zniszczenia w wojnach grecko-perskich miał przejąć jego syn Aleksander Wielki i też wiemy, że tak też uczynił i zasłynął przecież z pokonaniem Imperium Perskiego. Dobra, to była taka dość długa dygresja, ale mam nadzieję, że sobie to przez to skojarzycie i utrwalicie. Natomiast e, plan bitwy, czyli źródło numer jeden, przedstawia bitwę pod Maratonem. Ona miała miejsce w czterysta dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą. Była jednym z największych bitew tego okresu i skończyła się zwycięstwem wojsk greckich. I też mamy są jeszcze też legendy o bitwie pod Maratonem i ustanowieniu tego biegu olimpijskiego. Także to też się może pojawić. Na jednym arkuszu maturalnym się pojawiło. Dobra, mamy podpunkt drugi. Musimy zaznaczyć, kto był dowódcą spośród tutaj przedstawionych Greków w bitwie pod Maratonem. I oczywiście był to Miltiades, który pokonał Persów w tej ważnej bitwie w czterysta dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą. Dobra, mamy kolejną mapę. E, także zatrzymajcie sobie na chwilkę, przeczytajcie polecenie i przeanalizujcie elementy tej mapy. I tutaj musimy przedstawić dwa argumenty, dlaczego ta mapa jest z czasów drugiej wojny punickiej. E, I one są widoczne gołym okiem. Najpierw zacznijmy od tego, gdzie są dwaj najważniejsi aktorzy tej wojny punickiej, czyli starożytny Rzym i Kartagina. I jest druga wojna punicka, która miała miejsce w latach dwieście osiemnaście przed naszą erą, dwieście dwa przed naszą erą. I oczywiście najważniejszą postacią tej wojny punickiej będzie przywódca Kartaginy, czyli Hannibal, który zagroził Rzymowi. I tak, jest druga wojna punicka, ponieważ te obszary poza italskie, czyli Korsyka i Sardynia, a także Sycylia, wcześniej należały do Kartaginy, ale w wyniku pierwszej wojny punickiej, po pokonaniu Kartaginy na mocy pokoju, zostały przyłączone do Rzymu. Także to jest pierwszy argument. I drugi, że po pierwszej wojnie punickiej Kartagina prowadziła ekspansję w kierunku Półwyspu Iberyjskiego i go sobie podporządkowała, był to tyle ważny obszar, ponieważ tam znajdowały się liczne kopalnie, zwłaszcza złota, dzięki czemu Kartagińczycy mogli się znacznie wzbogacić. I to jest drugi. Czyli na podstawie tych dwóch czynników wiemy, że to jest druga wojna punicka, która także skończyła się klęską Kartaginy i Kartagina no, utraciła Hiszpanię, a, która została przyłączona do Rzymu.
To jeden z kilku skutków tej drugiej wojny punickiej. Także to byłoby na tyle. Ja Was zapraszam, jeśli potrzebujecie przygotowania z historii dla mnie na korepetycje, na zajęcia, będę z Wami rozwiązywać arkusze, będziemy powtarzać, nadrabiać zaległości. Też jeśli macie problemy z wypracowaniami, to chętnie Was nauczę, jak to się należy robić, też mogę je Wam sprawdzać. I jakbyście potrzebowali materiałów, to piszcie i oglądajcie moje filmiki, czekajcie na kolejne, one już będą niebawem, także cześć, trzymajcie się, do zobaczenia.